Znaczy ja tutaj widzę tylko jeden plus. Gdzieś połowa, połowa pierwszej połowy, gdzie yy, był to moment, gdzie przejęliśmy inicjatywę i, i graliśmy futsal, mieliśmy ileś sytuacji, niedużo, ale dwie, trzy takie, gdzie mogliśmy to przełożyć na bramkę, czy na bramki. Tutaj jest jedyny plus tego, tego meczu, no, no cała reszta to jest splot nieszczęśliwych zdarzeń, bo byliśmy przygotowani, że gramy gdzieś przez jakiś czas szóstką, dwóch z tej szóstki wypadło, yy, musiało wejść dwóch, którzy, którzy w, na własną odpowiedzialność, którzy nie trenują, no to myśli Maćka, Maćka Mizgajskiego i, i Michała Dubiela, którzy nie trenowali w ogóle, no weszli, bo, bo chcieli pomóc, bo tak by nas zostało pięciu i to z jednym młodym, który w ogóle, w ogóle nie grał. Jeszcze w Ekstraklasie, no, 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 no taki, taki pech, no kartki, wiemy, że nie mógł zagrać Łuszczyk, nie mógł zagrać, zagrać Dewódzki, nie mógł zagrać Brodzki, Rafał Krzyśka też, też kartka czerwona w ostatnim meczu, więc, więc, więc no, no, no było trudno się przeciwstawić takiemu zespołowi jak, jak Leszno.
Graliśmy z dobrym przeciwnikiem. E, jeśli chodzi o nas, nie wiem, o mnie, o kolegów, o, o ka- każdy z nas, myślę, jest, jesteśmy, ja, ja na przykład jestem ostatnią osobą, która będzie uciekała od odpowiedzialności, ale jak patrzę na chłopaków, no to, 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 to nie jest wina tych ludzi, którzy dzisiaj wystąpili, tylko no, staraliśmy się unieść ten ciężar, ale, ale po prostu nie daliśmy rady i, i mieliśmy takie braki, że, że niekiedy raz lepiej przegrać dziewięć jeden y, niż trzy razy z rzędu po jeden zero bądź dwa jeden po walce. Więc mam nadzieję, że mimo, mimo wszystko to nas zbuduje, bo, bo przez takie coś też trzeba przejść, takie coś nas spotkało, ilość kontuzji. My graliśmy w czterech ludzi dzisiaj przez moment. Juniorzy musieli wystąpić, musieli wystąpić ludzie z kontuzjami. Maciek nie trenuje przecież Mizgajski od, od, od ponad miesiąca. Dzisiaj starał się pomóc. No po prostu, po prostu no już, już wszystkie ręce na pokład. Nie daliśmy rady, ale tak jak mówię, to nas może tylko zbudować, bo lepiej przegrać dziewięć raz, niż co kolejkę się tam gdzieś mówi, że super i po walce przegraliśmy. Dzisiaj nie było super, wszyscy to widzieli, ale, ale ja myślę, że nas to zbuduje. W środę, w środę już jest nowe rozdanie.
Panie trenerze, wszystko potoczyło się zgodnie z planem?
I tak i nie, bo chyba nie spodziewaliśmy się, że strzelimy tyle bramek na Clearexie. Chcieliśmy mecz wygrać, taki był nasz cel, ale tak jak powiedziałem, że na Lubawie nie spodziewałem się, że strzelimy osiem bramek, tak tym bardziej nie spodziewałem się, że strzelimy tu dziewięć, ale to tylko świadczy o tym, że zespół mnie coraz bardziej zaskakuje, tak? I myślę, że te dziewięć to jest zasłużone, bo mieliśmy tych sytuacji jeszcze co najmniej dwa, trzy razy tyle, ale, ale chwalę zespół za determinację i powiem tak, zadanie wykonane, zgadza się.
Czy kluczowy był teraz ten czas, który trener wziął w tej ósmej minucie, bo jednak daliście się troszeczkę wpuścić przez chwilę w taką grę na wymianę ciosów i dużo fauli?
Tak, mieliśmy inną taktykę, taka jak na drugą połowę, gdzie Graliśmy dosyć wysoko, to przynosiło efekt. Te złapane faule w pierwszej połowie zabiły nam ten sposób gry i musieliśmy stanąć trochę w strefie na własnej połowie. I od kiedy wziąłem czas, to obrona już funkcjonowała dobrze. Może nie było fajerwerków takich, że odbieraliśmy wysoko piłkę, ale mieliśmy cel przetrwać do drugiej połowy, a że udało się jeszcze tam strzelić dwie czy trzy bramki i wyjść na prowadzenie cztery jeden, to bardzo dobrze. Druga połowa, wydaje mi się, że to jest zdecydowana nasza dominacja, ale też yy, współczuję tu yy, Clearexowi, bo mieli kłopoty kadrowe. My też przed tym meczem, nie ukrywam, też mieliśmy jakieś tam, ale oni też, ale jeszcze w trakcie meczu Cichy złapał kontuzję, tak więc na pewno ograniczone pole manewru, a my to wykorzystaliśmy.
Znaczy, no wiedzieliśmy też, że Clearex ma gdzieś swoje problemy w dzisiejszym meczu, bo nie grało trzech, czterech podstawowych zawodników, ale też yy, na początku meczu musieliśmy zmienić trochę taktykę, bo szybko złapaliśmy głupie yy, faule i musieliśmy się trochę cofnąć, z czego Clearex stworzył sobie kilka dogodnych sytuacji. Na szczęście gdzieś pod koniec pierwszej połowy wyszliśmy na prowadzenie i w drugiej połowie wyszliśmy i myślę kontrolowaliśmy przebieg tego meczu.